Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Dzisiej mōm coś dla miłośnikōw alkoholu. Może tak dla pań, bo to taki likier jabłkowy. I tu teroz tak. Niy zostaw, słōneczko, jŏ to potrzebuja, a mama potrzebuje do wōdki, zostaw. Oczywiście nie dla dzieci poniżej 18 lat. Dla młodzieży też nie, albo 16. Przepis je, w sumie przepis je do Thermomixa, ale jŏ sie myśla, jŏ zrobia bez Thermomixa. I przepis mōm ôd sōmsiadki Joli. Ôna mŏ taki fajny sprzynt. I sie myśla, ôna mŏ fajne przepisy, jŏ niy mōm Thermomixa. Zjedz to. Jŏ niy mōm Thermomixa, ôna mŏ fajne przepisy, to sie myśla, trzeba sprōbować bez Thermomixa. Może mi wyjdzie. I teroz tak, potrzebujymy. Tu mōm 270 gramōw czystej wōdki. Jŏ sie tu taki gorbaczow wziōna. Potym bydymy potrzebować 430 gramōw soku jabłkowego. Tu mōm sok jabłkowy i jŏ sie tu potym ôdmierza do garka zarŏz na wadze. Tu mŏ waga moja. I 200 gramōw tych krōnżki jabłkowe. Jŏ niy wiym, jak to sie nazywo. Te Apfelringe take kwaśne, te miśki kwaśne, jabłkowe. Dobra, to sōm te trzi składniki, co potrzebujymy. I teroz to ôdmierza sie tu tyn sok. Postawimy to na piec. No. Piec włōnczyłach, teroz to bydymy podgrzewać, tyn sok tu dach, teroz tu do wōdka i te krōnżki jabłkowe. I jŏ to teroz zostawia tak gdzieś na, no, to trocha podgrzeja. Czekej, słōneczko. A potym tak na niewielkim ogniu bada to podgrzewać. Tam pisze 70 stopni. Całość na 70 stopni podgrzewać i w międzyczasie to mieszać, bo Thermomix zawsze mieszoł. No i jŏ to trocha podgrzejam. I bada to tak mieszać i tak 10 minut tak bada to trzimać na tym ogniu. Ale pamiyntejcie, niy może sie gotować. Tak, 10 minut minęło. Jŏ tak, no i tu prawie cały czas przi tym stoła i to mieszała. Niy wiym, czy to mŏ 70 stopni, może nawet wiyncyj, 80. Ale patrza, żeby to niy wrzało. No, teroz to ściōngna z pieca. Wychłodza to i potym to przeleja do innych butelek. Trocha wychłodzam i możemy pić. Tak, jŏ sie polywōm.
Jak to wystygło, już pół flaszki wypiła, no i ja miałam więcej z takich flaszków. No ta normalna flaszka z tego pół litra i tu mi trochę wysło. Także to jest bardzo dobre. To jest takie łagodne w smaku. Także to tak dla pań, do kawusi. No, słodkie. Aha, w lodówce tego nie trzymajcie. I ta flaszka do lodówki. Pierwszy raz to było wszystko gęste. Takie gęste się zrobiło, bo tam są te miśki, tam jest ta żelatyna w tych miśkach. No, potem to w temperaturze pokojowej trzyma, to się takie fajne zrobiło. No, to jest bardzo, bardzo dobre, mi to smakuje. Takie delikatne. Jak chcecie więcej alkoholu, to chyba musielibyście się tam więcej dać, ale to wtedy bardziej szczypać w gardle. W gardle. <laughs> Także to jest dobre. Jak to spróbujecie, napiszcie mi koniecznie, jak wam to smakowało. Jakieś polepszenia, abyście tam mieli. Następny raz zrobię likier z Raffaello. Też od Joli dostała. No, dobra. Jak wam się podobało, to dajcie mi znać i do następnego razu. Cześć i prost.